Ja w budowlance już pracuję, jak miałem 13 lat, to już mnie rodzice wysyłali. Bo ogólnie ja pochodzę z bardzo dużej rodziny. Ja mam jeszcze pięcioro rodzeństwa i mój tata z mamą nie mieli łatwo, nie było łatwo, było dużo problemów. Tak, i ja po prostu kiedy tylko mogłem, był taki znajomi nasi, co prowadzili firmę budowlaną, ja po prostu kiedy tylko dało radę na weekendy czy wieczorami chodziłem i dorabiałem. I tak jako dzieciak ja już się w tym towarzystwie obracałem, ja dużo już wiedziałem, robiłem. Fakt, że mój tata w ogóle nie pracował na budowlance, ale że oni mieli innych znajomych, co mieli firmy budowlane, no to ja tak korzystałem, że chodziłem, dorabiałem. Ale z drugiej strony, jako ja, jak wiesz, trzynastolatek, wśród tych dorosłych mężczyzn, tam każdy był mój ojciec. Dlatego ja dużo wiedzy już stamtąd nabyłem, bo każdy chciał dobrze dla mnie. Widział, że wiesz, dzieciak przychodzi, się stara, to też trochę tak zahartowało, co nie, na teraz to.
Ale, no ale